Co ty mówiłeś, Mordko, że to nurkowy był?
To jeździli nurkowie, tak.
Nurkowie?
Grupa nurkowa z PSP Sandomierz.
PSP Sandomierz.
I potem w 2010 przekazany do OSP Wysiadłów.
W 2010?
10.
Do was, tak? Nie, do... Gdzie?
Do gminy Wilczyce, do OSP Wysiadłów.
A, dobra.
A aktualnie jeszcze renówkę posiadamy lekko, nie?
A. Ile to teraz ma? Przerobiliście to, tak?
Przerobiliśmy go, on ma 1500 litrów wody włożone w beczkę, tak?
O. Tutaj? No.
To tyle już, idziesz ze mną?
I motopompę ma?
Motopompę ma. Ogólnie...
Mogę zobaczyć? Kurczę.
Wiesz co, to przestań.
A, tu jest pompa z boku.
To było przez nas robione wszystko, nie?
A.
Mocniej, mocniej.
No. A, i tak przerobiliście.
Tak przerobiliśmy, tutaj jakieś takie szybkie nadrabialiśmy, nie no to wiadomo.
Kurde. O, no. Ile ten w roku wyjeżdżacie?
Tym wyjeżdżaliśmy w tamtym roku 15 razy?
15 razy, okej.
No bo my jesteśmy jednostką.